Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nas z głębi serca. Pośród wielu łez, nie aby zasmucić nas, aby byśmy poznali, jaką nader obfitą miłość żywi do nas. I chcę, abyś posłuchał tego fragmentu słowa. A sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności poświęci, a cały duch wasz i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was powołuje, On też tego dokona. No, Bóg chce, aby cały twój duch był zachowany bez nagany na dzień Jego powtórnego przyjścia, którego oczekujemy. Więc On chce, abyś był nowonarodzony, napełniony Duchem Świętym i abyś Go znał. On również chce, jak czytamy, aby cała nasza dusza była zachowana bez nagany na dzień Jego powtórnego przyjścia, którego oczekujemy, którego oczekujemy. Więc chce, abyśmy cieszyli się wolnością, abyś żył wolny e, od strachu, od, od opresji, od depresji, cieszył się przemienionym umysłem na wzór umysłu Chrystusa. W końcu On chce, aby całe nasze ciało było zachowane bez nagany na dzień Jego powtórnego przyjścia, którego oczekujemy. Czyli po prostu chce, abyśmy byli zdrowi, silni, wolni od bólu, zaopatrzeni materialnie, nawet dożyli długich i sytych dni, czyniąc Jego wolę. I jak czytamy, On nas powołał do tego w tym życiu na ziemi. Oczekując na Jego powtórne przyjście, jak czytamy, On też tego dokona, jeśli tylko będziesz Mu ufał i oddawał Jemu ducha, całą duszę i całe twoje ciało. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.